Bartosz Fabiński na gali Dragon Fight Night pięć. Zacznijmy od tych pozytywnych akcentów, czyli Rafał Sępkowski, który, któremu stałeś w narożniku, wygrał rewanż z Fryderykiem Dąbalem. Ciężki, krwawy pojedynek, ale udało się, rewanż wygrany.
No ja się, ja się cieszę, że, że Banan wygrał. Banan bardzo ciężko pracuje na treningach, bardzo dużo serca e, zostawia na macie, więc e, cieszę się, cieszę się, że wygrywa. E, to myślę, że można było tą walkę lepiej, troszkę szybciej skończyć, no ale najważniejsze, że do przodu.
Z takich ciekawostek dla nas ciekawe, dla ciebie to oczywiście nie jest ciekawe. Jesteś aktualnie, z tego co mi wiadomo, bez kontraktu U F C. I co się dzieje? I jak to możliwe?
Nie no, rozmowy, rozmowy z U F C cały czas, cały czas trwają. Tam nie do, ko- e, nie do końca możemy się dogadać co do warunków i tyle, no to myślę, że jest kwestia czasu.
Rozumiem. Oni chcą mniej, czy ty chcesz więcej? <laughs> Okej. Widzę, że zdarłeś gardło, także nie męczę. I bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że uda się załatwić. Aha, no powiedz jeszcze, bo Prazeres walczył w Pradze generalnie, no i tam został dosyć mocno potraktowany. Byłem zaskoczony w sumie.
Nie no, no przegrał, przegrał walkę, ale bił się z bardzo mocnym przeciwnikiem, co prawda debiutant w U F C, ale bardzo mocny zawodnik, więc tutaj no też byłem zaskoczony przebiegiem walki, no ale no to jest sport.
Ładnie, dobra, dziękuję bardzo. Powodzenia.